Takiego wydarzenia promenada w Krośnie Odrzańskim jeszcze nie widziała. Za nami święto 11 Pułku Logistycznego, które odbyło się właśnie w Krośnie Odrzańskim. Dla wielu osób to była także okazja do poznania historii pułku, który obecnie rozlokowany jest w dwóch garnizonach. To jest w Krośnie Odrzańskim oraz w Żaganiu.
Jako pułk przejęliśmy tradycję 11 Batalionu Remontowego oraz całe dziedzictwo tradycji pododdziałów logistycznych 1. Dywizji Pancernej oraz 1. Korpusu Pancernego. Przypomnę, że służba wojskowa jest nie tylko zawodem czy obowiązkiem, ale musi być także wewnętrznym nakazem sumienia, nakazem serca. Tradycje żołnierza zawsze związane są z miłością do ojczyzny, kształtują naszą tożsamość, dlatego powinniśmy znać swoje korzenie, pamiętać o nich i odnosić się do nich z należnym honorem i szacunkiem.
Ważnym elementem budowania poczucia wspólnoty pułkowej jest także kontynuacja wartości i dzieła poprzedników. 11. Pułk Logistyczny, przejmując historię i dzieło swoich poprzedników, teraz już zarówno w Żaganiu, jak i w Krośnie Odrzańskim, będzie wspierać to, co łączyło wiele wcześniejszych pokoleń. Rolę 11 Pułku Logistycznego podkreślał choćby dowódca tzw. Czarnej Dywizji.
Bez waszego wsparcia i bez logistyki żadne zadanie, które otrzyma dywizja, nie będzie wykonane i nie może być wykonane. Dokładnie wiecie, że na jednego żołnierza przypada trzech żołnierzy zabezpieczających, a my mamy trzy brygady, trzy pułki i tylko jeden pułk logistyczny. Więc zobaczcie, ile przed wami pracy.
Święto to oczywiście okazja do wielu wyróżnień i odznaczeń. Nie zabrakło także życzeń, choćby ze strony przedstawicieli wojewody lubuskiego.
Szanowny Panie Pułkowniku, z okazji święta 11 Pułku Logistycznego pragnę wyrazić najwyższe uznanie i szczere podziękowania dla wszystkich żołnierzy oraz pracowników cywilnych jednostki za pełną poświęcenia służbę na rzecz bezpieczeństwa i sprawnego funkcjonowania Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej. 11 Pułk Logistyczny jako integralna część 11 Lubuskiej Dywizji Kawalerii Pancernej odgrywa kluczową rolę w zapewnieniu wszechstronnego wsparcia logistycznego.
Jak podkreślał burmistrz, Krosno Odrzańskie od wielu lat kojarzy się z mundurem.
Jako burmistrz Krosna Odrzańskiego mogę z radością powiedzieć: witajcie w domu. Z radością przyjąłem informację, że to właśnie Krosno Odrzańskie ma być siedzibą 11 Pułku Logistycznego. Wszak nasze miasto od zawsze związane jest z mundurem.
Pomijając historię przed 1945 rokiem, to właśnie tutaj swoją siedzibę miały Wojska Ochrony Pogranicza, dzisiaj Nadodrzański Oddział Straży Granicznej. To tutaj funkcjonowała dywizja, pułk, to tutaj dzisiaj jest batalion saperów, batalion Wojsk Obrony Terytorialnej i oczywiście batalion transportowy.
Widowiskowo brzmiała także orkiestra wojskowa z Żagania, która stanowiła oprawę muzyczną święta 11 Pułku Logistycznego.